No.
Cześć!
Siema, no co tam?
Cześć! No wszystko w porządku u pana?
No, ja dzisiaj kurde chleję.
O, bardzo dobrze. Ja też.
Ja ci powiem jedną rzecz, taką dożynki piąty dzień.
Dwunastoletnią whisky dzisiaj piję.
Ty wariat jesteś, widzę.
No. A pan ma żonę?
Kurwa. Tak, mam.
Kurczę, szkoda.
Widzisz? Chciałabyś się zachować, nie?
No, co ja mogę powiedzieć? Widać, że król życia. Papierosy są, piwo jest, forma jest, wszystko jest.
Trochę siniaka mam tu, nie?
Okej. A to yy...
Biję, biję się, napierdalałem się ostatnio M M A.
pies ci oddał.
Pies? A czemu pies miał mi oddać?
No ja, bo wydaje mi się, że pan kiedyś był w jakiejś telewizji i że jakiś tam coś ze szczeniakiem było.
Tak, to jest prawda, to jest prawda, że się znęcałem nad psem.
To jest prawda?
Tak, to jest prawda. To czemu ludzie kłamią ten internet?
A...
Dlaczego on kłamie? Powiedz mi jedną rzecz.
Ale co kłamie?
No z tym wszystkim.
Z czym?
Może zabrali mi wszystkie zwierzęta, że nie mam żadnych zwierząt, że poszłem do więzienia. Nic mi nie zrobili za to. Bo prawda jest taka, przecież ja krzywdy żadnej w życiu nie zrobiłem zwierzęciu. Mam czterdzieści cztery lata, zresztą co ja będę ci się tłumaczył, nie? Ja nie... Podnosi się tak psa się podnosi, powiem ci jedną rzecz taką. Może nie każdą rasę, nie każdą rasę, oczywiście zgodzę się na tym temacie, ale tak się zwierzę podnosi, żeby mu krzywdy nie zrobić. A co ty go za nogę łapiesz, jak go wywlekasz z budy, albo nie wiem, jak go bierzesz, podnosisz, to co go, jak go łapiesz, powiedz mi jedną rzecz, jak psa podnosisz, małego szczeniaczka. Nie możesz go podnieść inaczej, jak go matka podnosi. No nie da się inaczej. Musisz tak to robić, jak go matka podnosi. I ty będziesz mi mówił, że ja źle to zrobiłem, że się znęcałem nad psem. Nie wolno takich rzeczy robić, chłopie.
Ale co ja powiedziałem?
No nic, już chciałeś mnie pewnie przeklnąć.
Nie, w sensie... Bo ja nawet już nie pamiętam, ale w sensie ja na przykład zgadzam się, że małe szczeniaki może nie, że nosić.
To nie był taki mały szczeniak, bo on już chyba miał dwa miesiące, ci powiem szczerze.
Ale y, wiem na przykład, bo moja ciocia jest... Y, ja już do końca nie pamiętam tego filmiku. Natomiast wiem, moja ciocia jest weterynar...
No.
Y, ona pracuje w weterynarni.
No i co, powie, i co powiedziała na mój temat? Powiedziała, że źle to zrobiłem?
Nic nie powiedziała na twój temat. Natomiast wiem z doświadczenia jej, że trzymać nie, ale na przykład, ja nie wiem, co tam się zadziało do końca, już nie pamiętam tego filmu.
No. Ja go nie trzymałem, ja go podniosłem po prostu.
I za co go podniosłeś?
Za skórę. Tak jak się podnosi takie szczeniaki, tak za kark, za skórę, tak go się podnosi.
Tak tutaj za kark. No to akurat to jest...
No...
Powiem ci jedną rzecz taką...
W sensie, rozumiem, że niektórzy rozczuleni mogą mieć do tego problem.
Podniosłem psa przy, teraz o przed kamerą. Mam iść podnieść drugiego i też mi powiesz, że się na nim znęcam?
Coś powiedziałem w ogóle?
To jest bez sensu dla mnie, powiem ci szczerze.
Ale czy ja ci coś powiedziałem?
Ja mam siedem kotów, w tym dwa lwy. Człowieku, mam tyle zwierząt, że głowa boli. Ja mam się znęcać? Zabrali mi serwale przez was. Weźcie, wy, ludzie jesteście, weźcie się opanujcie trochę, kurwa.
Ale co ci zabrali prze... Co ci zabrali?
Człowiek dobro robi, nie? Człowiek dobro robi, a że się napił i pierdolił głupoty, nie? To tego nikt nie uwzględnił, że się napił. Dzisiaj piję też, mam to w dupie. Bo nie można, bo człowiek się nie może napić. Aha, ja ci to mówię, młody człowieku, ja ci mówię, to ty lepiej nie pij, bo cię zamkną.
Okej. Natomiast ja niczego złego na twój temat nie powiedziałem.
Ja nie, ja wiem, że nie powiedziałeś nic złego, tylko już masz, odbierasz mój temat. Mam wiesz, ile mam zwierząt na dzień dzisiejszy?
Ile?
Szczerze?
No?
No do tysiąca nie zliczysz.
A liczysz ze swoją babą, czy nie?
Każde, każde jedno zwierzę, tak?
Baba i dzieci też liczymy.
Wszystkie są moje, powiem ci, że koło tysiąca. Może się śmiejesz.
Koło tysiąca?
No może się śmiejesz.
I dwa tygrysy. Nie, lwy to były.
Lwy, lwy. Miałem, zabrali do zoo, do Wrocławia.
Miałeś lwy?
Kurwa. No.
O kur...
sześć tysięcy euro kosztuje jeden. Możesz sobie kupić. Spełniasz warunki.
Zajebiście!
To ty nie wiedziałeś, że w Unii Europejskiej jesteśmy i sobie możesz kupić lwa?
Nie, ja wiedziałem, że możesz. Ja wiedziałem, że możesz, bo ja kiedyś nawet sprawdzałem wytyczne yy, od...
To nie wiesz o tym? No i przez to, przez ten filmik mi zabrali te lwy.
Ja kiedyś sprawdziłem...
Wszystko mi, te zwierzęta, te zwierzęta mi zabrali, tylko lwy mi. Z tych zwierząt, co mi zabrali, to tylko lwy i tego psa, którego sam dobrowolnie oddałem, powiedziałem, bo przyjechały takie panie z, animal, z tego animalco i mówią do mnie, że mnie chcą spalić. Oddaj pan tego psa, ja mówię, ten pies nie jest mój, a moje, to był pies mojej mamy, nie? Niepotrzebnie to zrobiłem, wiesz, to jest błąd życia. A nie wiem, no chłopie, nie będę się kłócił z nikim, powiem ci szczerze, mam to w dupie, powiem ci szczerze, mam to w dupie, bo to jest pewien żart. W tym żarcie możemy tak, o, jeżeli krzywda się jakiegoś zwierzęciu robi, to go nie możesz tak złapać. W temacie to jest, teraz jestem chory normalnie, powiem ci szczerze. Jeżeli mu się coś działo, no jak go złapiesz, a inaczej? Za nogę go będziesz ciągnął. Nie możesz go za nogę ciągnąć. Nie możesz, bo mu coś zrobisz, krzywdę mu możesz zrobić. Łapiesz się tu za kark i go wyciągasz normalnie. Powiedz mi jedną rzecz, czy ty jesteś zdrowym człowiekiem?
No, ja nic nie mówię w tej rozmowie, w ogóle nie mogę dojść do słowa, ale dobrze, mi się dobrze pana słucha.
Powiem ci jedną rzecz taką. To nie chodzi o to, że się pana fajnie słucha.
Słucham.
Tylko ci powiem jedną rzecz taką. Czy ty, ty masz jakieś zwierzę w życiu? Miałeś kiedyś?
No, miałem.
Chomika, chomika, chomika albo świnkę morską.
Nie.
O, bardzo piękne zwierzęta. Mam sto królików, powiem ci szczerze.
Ja miałem psa.
Teraz nie mogę mieć psów za to wszystko. To nie jestem właścicielem ich. Powiedziałem, że nie jestem właścicielem ich. Mają no nie... Wystarczy tylko powiedzieć słowa, a jestem właścicielem, wszyscy się śmieją z tego, nie? Bo jestem, ale na papierze nie jestem. Powiedz mi jedną rzecz taką, powiem ci młody człowieku taką jedną rzecz.
Słucham.
To sobie kup, żeby był ozdobnym psem. No dobra, są jak gołębie. Ale jeżeli kupujesz psa, to pies ma cię bronić. Są takie psy, można je tak nauczyć, że nawet na ciebie spojrzy, to on już do gardła drugiemu skoczy, wiesz? Tak, takie to życie jest, no. Że go podniosłem tak, jak go matka podnosi, źle to zrobiłem. Człowieku, wy wszyscy jesteście przeciwko mnie. Dobra, na razie, trzymaj się. Pierdolisz głupoty.
Stary! Ale chłop miał esse, stary, nie? Ja pierdolę, ale chłop miał esse, stary. Ja nic nie mówiłem, a on pierdolił do siebie, do jakiegoś wyimaginowanego... Stary, co jest grane? O Boże święty, jako kopalnia kontentu, stary, ale esse miał chłop. O Boże, ile on piw musiał wypić, żeby być w takim stanie? <laughs> Przegadał cię? No ja nic nie mogłem powiedzieć. Ej, ile on mógł wypić piw, stary?